Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam, jakie uchwyty sobie wydrukowałem na drukarce trzy D pod mój system bezprzewodowych mikrofonów. Powiem tak, posiadam trzy takie zastawy, czyli razem jest trzy mikrofony, trzy nadajniki i trzy odbiorniki. Jeśli nagrywam na przykład dwoma mikrofonami, no to te odbiorniki leżą gdzieś na stole albo na głośniku. Kable są po prostu też słabo uporządkowane, dlatego postanowiłem zrobić coś z tym, żeby to bardziej wyglądało tak kompaktowo. Do zaprojektowania tych uchwytów użyłem takiego programu jak Siemens N X. Ogólnie chodziło mi o to, żeby cały ten system był po prostu w jednym miejscu, kable żeby nie były poplątane i żeby każdy mikrofon miał jak gdyby swój pojemnik. Nie są to tanie mikrofony, dlatego warto zadbać, żeby jak najdłużej służyły. Jeśli chodzi o ten projekt, no to postanowiłem go zrobić na takiej płycie, że będzie można do niego dokręcać różne elementy w zależności od tego, co sobie dodrukuję lub doprojektuję do tego zestawu. Na tą chwilę potrzebuję trzy uchwyty do odbiorników i chcę uporządkować trzy krótkie przewody. Dodatkowo chciałbym mieć też tutaj w tym pakiecie pojemniki na baterie. Ten zestaw działa na baterię A A, dlatego zrobiłem z tyłu pojemnik do każdego zestawu po osiem baterii, czyli dwa będę wkładał do odbiornika i nadajnika i dwie czekają w zapasie. Jeśli one się zużyją, przestaną działać, no to pójdą po prostu do ładowania, a ja wezmę nowe, świeże, załadowane akumulatorki. Powiem tak, że ten system bez przewodów znacznie ułatwił pracę. Powiem też, że ja mam bardzo dużo przewodów na stole i często zdarzało się, że gdy ten przewód szedł koło jakiegoś kabla, który siał naokoło, no to były szumy o wiele większe niż teraz. Teraz praktycznie w ogóle nie używam odszumiania w programach do obróbki audio. Powiem tak, że z tą płytą miałem troszkę problemy, ponieważ ją bardzo wyginało i musiałem ją prostować. Było to spowodowane tym, że jak gdyby w górnej części materiału jest go więcej. Chodzi o te właśnie wybrania pod śruby, a w dolnej części materiału jest go mniej. Czyli jak stygł ten materiał, gdzie jest go więcej, no to on bardziej jak gdyby ściągał ten wydruk. Jeśli chodzi o wkręcanie śrub, no to ja nie stosuję czegoś takiego jak wkładki do tego typu elementów. Po prostu stosuję dłuższe śruby i do takich właśnie elementów, które nie wymagają za, za dużej jak gdyby siły dociskania tej śruby, to wystarcza. Biorę tylko gwintownik, wstępnie poprawiam, Powiem szczerze, że gdyby się uparł, no to samą śrubką też ten gwint by wykonał w tych elementach z plastiku. Podziałka tych otworów pod śrubę no to jest dwadzieścia pięć milimetrów, czyli gdy będę doprojektowywał tutaj do tego zestawu różne inne elementy i zastosuję tą samą podziałkę, to będę mógł rozmieszczać sobie na tej płycie tak, jak chcę. Jeśli chodzi o tą płytę, to ona pasuje do Scarlett osiemnaście i osiem, no i pod nią ją projektowałem, ponieważ ta płyta będzie stała na tym urządzeniu. Jeszcze zastanowię się, czy nie dodrukować drugiej takiej płyty pod spód i z góry na dół skręcić śrubą, czyli wtedy całość jak gdyby będzie już przytwierdzona do siebie. Jeśli chodzi o nadajniki, które przeważnie są przytwierdzone do ciała gdzieś i podłączone do mikrofonu krawatowego, no to przygotowałem sobie taki stojak, który gdzieś można postawić na biurku i odłożyć te nadajniki. Jeśli chodzi o te mikrofony krawatowe, no to miałem tutaj taki element z tworzywa sztucznego, który jest przeznaczony do słuchawek i powiem tak, przez chwilę służył mi, tylko bardzo mnie denerwowało to, że mikrofon przy kładzeniu na stół uderza i ta membrana może się uszkodzić. Dlatego postanowiłem zrobić takie opakowanie, gdzie ten mikrofon będzie chroniony. No i wygląda to tak, jak tutaj widzicie. Czyli zapinamy mikrofon, zawijamy przewód, wkładamy mini jacka w otwór i tyle, jeśli chodzi właśnie o przechowywanie tych samych mikrofonów krawatowych. To tyle w tym filmiku. Jak będę jakieś ulepszenia do tego uchwytu projektował, no to na pewno zobaczycie to w filmie. W następnych filmach takiego typu postaram się też udostępniać te modele, żebyście wy też mogli sobie wydrukować taki element, no i przetestować go u siebie. To tyle w tym filmiku, zapraszam na inne moje filmy i do zasubskrybowania mojego kanału.